O, ten co leci! Wariat!
Tak, udało się!
Obok, ale cię bumpnę, żeby mieć łatwiej.
Ej, mam to?
Bumpuję! Cześć i czołem, Thuni z Iforem.
Tak, witamy, siemka, z tej Thuni jest ze mną gość specjalny, czyli Ifor. Czyli taki dość kontrowersyjny zawodnik, ale mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie kontrowersyjny na odcinku. I dzisiaj będziemy, słuchajcie, grali sobie dwójeczki. Myślę, że tak fajnie będzie z gościem sobie pograć i zobaczymy, czy pójdzie nam lepiej z gościem, czy bez. Dobra, więc mamy nasz pierwszy meczyk i sobie na powoli zaczynamy sobie z Iforem. Teraz graliśmy jeszcze tylko jeden meczyk, tak na rozgrzewkę w sumie. I myślę, że dzisiaj będzie tak śmiesznie nawet, chyba że się Ifor będzie, będzie raczył.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
<laughs> Jeszcze raz. Ula.
Ja ci coveruję.
Makaroni. Masz to? Okej.
Nie wiem, ja jestem niepewny dziś.
Dobra. Jest takie coś. I się teraz będę próbował cofać, ale Ifor ze Pancake'a robię?
No a to jest open. Nie trafię.
Uuu. Nie wyszedł pancake.
Dobra, ja wrócę. O.
Dobra, git. On się wylewają.
To nie jest in.
Nie, open <laughs> misowany. Już dwa openy zmisowałeś.
Coś czuję, że to będą po prostu klipy z tego, jak misuję.
<laughs> Uuu. Co ja to przyjmę teraz?
Zabrałem mu boosta, bumpnąłem, masz więcej czasu. Let's go.
Dobra, jest flikunio. Dobra, jest rozbicie i my nie będziemy robić fejka, bo jesteśmy pussy players. Ale jest podanie na środek i masz opena. Ej, jeszcze go walnąłem. Co? Jak on się zrecoverował po tym? Za bóg gry.
Eee, Okej.
Ale my się nie zrecoverowaliśmy po tym strzale i jest bramka.
Ty, u mnie w ogóle było tak, że w ogóle go nie hitnąłeś, byłeś kilometr od niego.
Dobra, jak coś to lewo jedzie. Więc możesz pokazać swoje umiejętności na kick-offie.
Dobra. Co mogę pokazać?
Umiejętności na kick-offie. Ej, to leci obok w słupek. What? Co to za odbicie najgorsze?
A jest centrala jeszcze to była. I teraz super duo.
No. Uff.
O.
O nie!
No nie!
<laughs> O nie!
To jest ta chwila.
Ten moment. Myślałem, że, że jakiś Mastiff League poleci czy coś.
Dobra tam.
Dobra.
Dobra, mamy więcej czasu. Dwa na jeden.
Co? Jak on wyjął to? Przecież to byłoby tak dobra akcja, takie sklejenie przy tej ściance.
Co on zrobi?
Poda.
Obok? Ale cię bumpnę, żeby mieć łatwiej.
Czyli bumpowanie sprawia, że jest łatwiej. Zanotowane.
<laughs>
Mam jeden na jeden z nim. No to słabo.
To może nie.
Okej, myślałem, że to wejdzie. Jeszcze od razu?
Zestrza- Fuck, co ja robię?
Co ja robię tu? Hu, hu. Co ty tutaj robisz?
Nie, ale, ale się wylałem okropnie teraz.
<laughs> Ustawiony.
Dobra, jeszcze? Jeszcze na prawo? Dobra.
Plecy.
Dobra, udało mi się tak skontrolować i uderzyć.
No, w milisekundzie się zmieściłeś.
No było, było blisko, słyszałem, jak mi jedzie.
Zobacz.
O, ale to, to naprawdę było blisko.
<laughs> Jezus.
<laughs> O nie.
Dobrze. <laughs> Oparłem się o ciebie.
To par... Nie, co ty robisz?
Nie, ku- kurde, myślałem, że dalej jest.
Dobra, więc takie misplaye się dają czasem, ale się zdarza. Bo w sumie z Iforem dawno też nie graliśmy duosków. Jeszcze ogólnie byliśmy razem w drużynie, ale to już dawne czasy były, co?
Dawno i nieprawda, trzeba, wiesz.
O nie, za słabo tu uderzyłem, albo tak okazję na gola. O nie, dobra, więc pierwszy mecz niestety przegrany, ale było blisko.
Dobra.
<laughs> Tylko te wylewy.
Tam...
O, jest nasza nowa mapka, znaczy nowa przerobiona mapka Forbidden Temple.
No i na, i na tej mapie moje auto jest fioletowe. Na, ma podwozie fioletowe. Na one mam.
U. Ostatnim, e, w ostatniej aktualizacji coś tam zmienili z tą mapką, widziałem. Chyba oświetlenie czy coś.
No i masz przykład na moim aucie, zaraz zobaczysz.
O nie.
Tylko strzel bramę.
Dobra, więc czekamy, aż Ifor strzeli bramkę, żeby zobaczyć jego piękne na nadwozie. Mam to.
Nope.
Ja mam.
Dobra, fikuje mnie, żebym nie strzelił.
<clears throat> A i musisz do tego.
Kurde.
O.
Dobra, ale tu chyba będzie widać moje piękne fioletowe coś.
Coś tam widać. O nie, ale tak mi klipa zepsuł. Siadłby taki musty double tap z tego. Dobra, czekam.
Tak, wyciągamy go. Jeszcze drugi skoczy.
Dawaj. Ładnie. Uj, nad poprzeczką. Hot. Kurde, jak chase'ują te piłki, nie da się na klipy polecieć. Przecież na odcinku tylko na klipy lecimy. Nie ma klipów, to, to nie ma gościa.
Dobra, Marcinku, biorę to.
<laughs> Pinch? Ej, to się odbije mocno. Uf, mam? Chyba siądzie.
Uuuu!
Ale poleciał dunk. Dobra, lewo jedzie. Głupi zgrecie. <laughs>
<laughs>
Wymsknęło mi się. Ej, mam to?
Mapuję! Dobra, powrót.
Powrót. O nie.
Spokojnie, tylko spokój nas uratuje.
Dobra, jestem z tyłu. O nie. Chyba gol będzie.
O Jezus!
Czy zdążę?
Nie no, nie trafi. Nie ma psy.
Ja też nie trafię. Ja pierdzielę, to close było.
O nie, a ja do tego leciałem.
O, o, ty tu leciałeś.
No, <laughs> dawaj, dawaj, dawaj. Ładnie.
Idziemy na pięćdziesiąt. Ty, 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 ty.
A co, a co, co wyleciał?
<laughs> Co za ziomek. <laughs>
O nie.
O nie, o nie, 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 nie.
O nie, o nie, nie. <laughs>
<laughs> Podwiałem mu! <laughs> Kur...
Bez boosta jestem, musisz lotować. Musisz to i for. Dobra, jest. Jest, wygraliśmy.
Monka S. Ja pierdziu.
Dobra, mamy nasz kolejny meczyk, już trzeci. I zobaczmy, czy uda się dwa wygrać, czy dwa przegrać. Ależ rozpoczęcie meczu.
Kusisz, kusisz.
Taki challenge.
Nic nie widzę.
<laughs> Nic nie widzę.
Nic nie widzę.
Smoke puszczony. Twoje?
Nie, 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 nie. Ich jest.
Ich jest.
Twoje. <laughs>
<laughs> What?
Ty już nie. O dobra, okej.
Aha, oni wywalili się. Dobra, o Jezu, to close był.
Okej.
<laughs> Ja nie trafiłem opena tam. Patrzcie na to. O nie, to było najgorszy strzał. Flipa zrobiłem za późno. Od razu ze strzałem próbuję. Dobra, może ty? Z backflipa.
Może ty? <laughs> Pazernie. O, ten co leci! Wariat!
Tak, udało się. Nie wierzę. Już się tak zawahałem. Ale to było profesjonalne przyjęcie. Do ciebie?
Dziadu jeden.
Uuu. No, było open. Dobra, to powinno mieć.
A tak dobre to było. Yy, Wampa ma?
Musisz...
I klik.
Nie, ej, for.
<laughs> Dobrze, on spanikuje.
To jest? Ty nie spanikuj teraz.
Hop. I teraz nasza koronkowa akcja.
Dobra, dawaj, open masz. I for. Je, czemu ty tak robisz? Prosto w typ, ale nad nim.
Musiałem. Jak prosto w typa, no co ty dajesz?
No patrz, prosto w niego, znowu jest tam gdzieś po prawym słupku.
Jak w golfie mi się lekko podbić.
Disrespect leci totalnie od Ifora. Od razu, musisz od razu, od razu.
Nie, nie. O, cze...
<laughs> Okej.
O, wcisnę prawy przycisk myszy. Ups.
No bo jeszcze nie wspominam o tym, ale Ifor jest klawiaturowcem. I czasami się zdarzy zmisklikować myszkę.
No bo aima trenowałem i tak wiesz.
Za dużo w C S-a grania. No masz, masz, masz.
Dobra, jeszcze raz.
Ej, open masz. Ładnie. Ale leci. Widać tę kontrolę piłki. Dobra, ja cof, wolę się cofnąć.
Dobra, jest go, let's go!
Aj, no prawie obroniłem.
Lecimy z nimi. I patrzcie, już wychodzą z meczyku, więc myślę, że wychodzą, tak? Jest forfeit. No i słuchajcie, udało nam się wygrać dwa meczyki z trzech, więc jesteśmy kozakami totalnymi, zwłaszcza Ifor. <laughs>
Juhu!
No, więc jeśli chodzi o ten film, to byłoby na tyle. Więc dziękujemy Iforowi za udział.
Łapa w górę, łapa w górę.
Tak, tak, łapki w górę, na Discorda zapraszam, na fanpage'a, na Twitcha. No i co? My się żegnamy. Siemka.
Yo.